Siema. Dzisiaj, dzisiaj, nie wiem, będzie to mnie rozbawiło, ale dzisiaj zobaczymy, jakie są opinie w Brawl Stars, że no opinie najgorsze, że śmieszne, takie jakby ze z jedną gwiazdką. Czekaj, pewnie tu gdzieś powinno się pokazać, yy, chyba tutaj, no i tutaj gdzieś, o no i, i będziemy czytać, jak to wygląda. No, ale wtedy zostawcie suba i łapkę do góry, żeby było więcej takich filmów śmiesznych. <laughs> Ale no, no, zaczynamy czytać. No, nie widziałem gorszej gry. Na tej, na tej planecie wydałem pięć złotych na demoniczne stardropy i aniołiczne. I polecam tej gry, ta gra jest gambling. I nic nie dostaję, strata życia, pozdro. Nie wiem, czy to jest prawda, ja bym dał, że nie, ale no po prostu nie chcę, tak? Gra super, gram od dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale w ostatnio po dodaniu wydarzenia Anioły kontra Demony to jest taki żart. W grze pojawiły jakieś pen-, pentagramy, skiny z diabłem, demoniczne stardropy, ogólnie normal, normalizowanie szatana i ryzyko opętania. Proszę, nie gracie, póki to się nie skończy i to już tak, ta, i to, i to nie jest tak, że się nie da grać w ten tryb. Od razu dostajemy do, demoniczne stardropy i karty z pentagramami. Ogólnie gra nigdy nie, przy, nie przybrała takiej strony, więc uważam, że jest bezpieczna po skończeniu eventu. Oprócz szatańskich skinów. Dobra, będziemy, dobra, czytamy dalej. Ale myślę, że mogę to potwierdzić, ale dalej ta gra jest normalna dla mnie, więc no. Mój ojciec zainstalował tę grę. Wszystko byłoby super, gdyby nie odblokował jakiejś postaci o imieniu Barley. Mój ojciec został gangsterem alkoholików. Mam, ma, giga, to, ma gigantyczną szafę piwami i rzuca nimi przechodników. Nie, nawet jego współpracownicy też rzucają piwami. Mój dziadek też wpadł ofiarą tej gry, zainstalował i odblokował postać o imieniu Gale. Kupił dmuchawę, ciągle chodzi po niebieskiej czapce i czerwonym szalikiem. Robi i robi jakieś duże powie-, powiewy w swojej dmuchawie. <laughs> Ale ja bym dał, że nie, bo To jest już najśmieszniejsze, ale to by było rel, gdyby tak było, ale dobra, czytamy dalej. No fajnie, fajne, śmieszne. Fajnie się gra. Pierwsze, przez pierwsze kilka tygodni, jak wbijecie więcej pucharków, to wyniki gry zale-, to wyniki gier zależą tylko od tego, jak zostaną wylosowane drużyny. A system dobiera przeciwników jest mega losowy. W sumie to prawda, ja bym tak, że tak. Ale dobra. Mój brat zainstalował tą grę, wydropił jakiegoś morto-, Mortisa i łaził z szpadłem. Mama nie przeżyła, wymachując nim na wszystkie strony. Gdzie tata trafił do szpitala. Dziadek wziął mojego brata telefon, no i dostał jakiegoś dynamika, latał bombami, atakując mnie. Jestem w szpitalu i brata było grubo. I potem zbombardował też siebie. Like dla dziad-, dziadka i mamy. Dobra. Współczuję, współczuję, ale to pewnie jakiś będzie głupi żart. <sighs> Dobra. <laughs> Dobra. Hmm. Mój zboczony brat psa mojej ciotki zainstalował tą grę i dropnął jakiegoś El Primo i zaczął się drzeć na całą chatę i szczekać na mnie i odgryzł mnie ręce. Nie pytajcie, jak ja to piszę. I podpalił las w Aus-, Australii i umarł. Nie polecam. No okej. Yy, nie polecam. Moja siostra gra w to codziennie po trzynaście, trzynaście godzin i niedawno odblokowała jakiegoś Chińczyka i zaczęła we mnie... Dobra, nie. Mieczami, mówiąc, że jest jakimś Kenjim i ta gra jest okropna. Dobra, mam plan wbicia maksymalnej rangi na Kenji, więc no. Dobra, robimy dalej. <laughs> Ej, dobra, X, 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 X. Dobra, Sigma. Gdy grałem Brawl Stars, nie, nie stąd, nie zowąd, co? Wyszedł Edgar z krzaków i mnie zabił. Wkurzyłam się tak mocno, że namierzyłam lokaliz-, lokalizację tego gościa, co mnie zabił i napadłam na jego dom. Dobra, nagraj film, jak wyglądał ten dom. System dobierania osób powyżej dwudziestu pięciu tysięcy pucharków jest albo niby był zwalony. Miałeś w teamie nie ogarów, a przeciwnicy to jakieś podsłuchy. Teraz miało się to zmienić i faktycznie jakoś się zmieniło. Ale to faktycznie tylko tę jakość. A tak w ogóle kupiłem Battle Passa za chyba osiem, około osiemnaście złotych i go nie dostałem, bo musiałem zapłacić jeszcze pięć złotych z jakiegoś powodu. Oczywiście tego nie zrobiłem, bo miałem dos-, już, bo miałem już dosyć tej gry. Okej, dobra, czytamy ostatnie.
Okej. Nie polecam tej gry. Pokazałem mojemu starszemu bratu tą grę ze Stardropa, zdobył jakiegoś Kaniego Westa. Zamówił przez internet katanę, gdy ją y, dostał, pociachał wszystko w domu. Gdy skończyły mu się cele do pociachania, do postanowił, że zostanie prywatnym zabójcą. Gdy przejrzałem jego telefon, zobaczyłem, że miał piętnaście wykonanych misji. Osobiście nie polecam, straciłem brata na całe życie, bo dostał doży, dożywocie. Dobra, chodzi mi, chodzi mu o chyba Kenji, coś mi się tak wydaje, ale no, dzięki, no, to jest już na tyle, ale śmieszne były te opinie.